Chodź. No co kochani, witam się z wami kolejnego dnia. Mamy kolejny dzień, kolejny vlog. Godzina ósma czternaście, ja jadę na paznokcie. Dzisiaj wyglądam tak o. Make-up, no make-up, chociaż zajął mi prawie godzinę, także jedziemy zmienić sobie paznokcie. Potem zajedziemy sobie <clears throat> do Action. Musiałam jeszcze zatankować auto, bo oczywiście życie mi się zapalił. Także masakra, muszę coś pomyśleć, żeby pójść do fryzjera, znowu pofarbować włosy, bo coś mi się tutaj nierównomiernie na bokach chyba farba położyła i no... jest lipa. E, ogólnie co? Mam sweterek, mam białą bluzeczkę, ale ogólnie chyba ją zdejmę, zdejmę sweterek, bo jest ciepło. Jest czternaście stopni, ale nie odczuwam jakiegoś chłodu czy czegoś. Jedziemy, a potem będę się z wami już łączyć od Ani z salonu. Mamy zrobione pazurki, bardzo ładnie. To już jak jesteśmy, to jeszcze wam pokażę outfit. O, zwykła koszulka z oszołoma i zwykłe dżinsy, z ciuchajki gdzieś. No i mam te dziady, które mnie obcierają cały czas, także lecimy dalej.
Dobra kochani, jestem już, dojechałam. Mamy godzinę trzynastą piętnaście, więc za chwilę będzie młody. Do tej zupy z wczoraj dokupiłam na dzisiaj, o, rusza się, przepraszam, dwa razy pierogi ruskie. Pierogi kupione w Dino razem z Coca-Colą. Także jeżeli chodzi o spożywcze zakupy, to tak. E, mam jeszcze małą kolę, którą kupiłam sobie, jak jechałam na paznokcie, i mini rogaliki. No i jak żeście widzieli, to zajechałam do Pepco i priorytetem był stelaż. Nie jest on jakoś taki wybitnie mocny jak tamten był niebieski. Jest nawet chyba vlog z tego dnia, jak go otwierałam i kupowałam. Także mamy taki z Action, zobaczymy, może nam chociaż trochę posłuży. Tutaj mamy y, zwykłą, najzwyklejszą skakankę, może zacznę skakać. Kupiłam sobie jedną maseczkę Peel Off z zielonej herbaty. Na próbę takie chusteczki. Zobaczymy, może będą ok. No i słuchajcie, mamy jesień, nie jest już dużo ozdób takich stricte jesiennych. No i dokupiłam sobie dwie figurki do mojej kolekcji, ponieważ jakby, jakby mało mi było. Mamy jedną taką i jedną taką. Super są, bardzo mi się spodobało. One też były jakoś koło sześciu złotych, także yy, wzięłam, po prostu wzięłam. No i mamy zestaw trzech piłek, bo mam dwóch, mam dwa koguciki w domu, które bardzo by chciały. I zaraz zobaczymy, czy będą się tym bawić. Lubią piłeczki. Chcesz? Super. Super. Chcesz jeszcze jedną? Tak? Ty chcesz swoją? Jego? Poproszę. Potem mam zebranie, więc w sumie tak na dobrą sprawę y, dzisiaj już się będę z wami żegnać z tego miejsca. Y, nie wiem, ile tam wyszło tego materiału. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie, y, cokolwiek będzie można sklecić. A jutro mamy kolejny dzień i kolejne, mam nadzieję, że kolejny vlog. Także Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Tak jak Wam pokazywałam, mam nowe paznokietki, bardzo mi się podobają. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to kamera odda. Bardzo, bardzo mi się podobają, także um, tak. Słuchajcie, kochani, dziękuję Wam z całego serduszka za dzisiejszy dzień. Widzimy się w kolejnym vlogu albo na kolejnym filmiku. Także trzymajcie się, kochani, buziaki. Do następnego. Pa! Słyszycie to? Ogólnie to kropi, ale normalnie jest burza.